Witamy w sklepie GoSpy.pl. Przedstawiamy Państwu mikrokamerę szpiegowską T8000. Niezwykle solidnie wykonana kamera w metalowej obudowie została wyposażona w 5 diod podczerwieni, umożliwiających wykonywanie nagrań również w warunkach słabego oświetlenia. Kamera T8000 umożliwia rejestrację około 100 minut wideo z dźwiękiem na jednym ładowaniu akumulatora. Nagrania zapisywane są na karcie pamięci microSD o pojemności od 4 do 32 GB. Dodatkowo kamera została wyposażona w detektor ruchu, który umożliwia automatyczny start nagrywania po wykryciu ruchu. Zapewnia to oszczędność akumulatora oraz miejsca na karcie pamięci. Za pomocą kabla USB dołączonego do zestawu można połączyć urządzenie z komputerem oraz naładować akumulator. Kamera T8000 nie wymaga instalacji żadnych sterowników. Obsługa jest prosta i intuicyjna. W zestawie znajduje się kompletna instrukcja obsługi w języku polskim. Prezentujemy rzeczywiste nagranie wykonane mikrokamerą T8000.
Prezentujemy Państwu obraz i dźwięk nagrany za pomocą mikrokamery T8000.
Wysoka rozdzielczość wideo oraz dodatkowe funkcje zapewniają możliwość wszechstronnego jej zastosowania. Dostępna w naszej ofercie na www.gospy.pl.